Witajcie w kolejnym odcinku dotyczącym gry strategicznej Stara Waśń. Tym razem jesteśmy na Ogrodzieńskim Festiwalu. Ale nim przejdę tutaj właśnie do naszego gościa i przedstawię gościa, mojego i waszego, chciałbym tutaj zakomunikować, że mamy nowego operatora, jest nim Oswald.
Przekręcę po minutę.
No i wracamy do naszego gościa. Naszym gościem jest pierwszy przechwycony tutaj gracz z Starej Waśni, Lukan. Dobrze mówię?
Tak, zgadza się, siemanko.
Lukan jest z drużyny Ulfhednar Hird z Irlandii. Tu może jeszcze zrobię taką zajawkę. Jego wódz Paweł, czyli Ingvar Szary, tak wiele rozgrywek rozegrał. Mam nadzieję, że wróci. W zasadzie obiecał. Także możliwe, że się spotkamy na Wolinie. Także ten temat na pewno jeszcze będzie z wodzem twoim.
Będzie na pewno mówił. Na razie jest zapracowany.
Tak jest. No i teraz zadam Ci pierwsze pytanie, a mianowicie takie sztandarowe. Jak to się stało, że trafiłeś do tego świata Starej Waśni?
Przez wodza. Wódz mnie, gadaliśmy, rozmawialiśmy z wodzem, a z tego względu też, że mnie interesowały tego typu gry wcześniej, w latach młodzieńczych, no to tak wódz mi powiedział, jest taka i taka gra i kiedyś z tobą też rozmawiałem na ten temat. I tak wszedłem i tak zostałem.
To teraz zadam Ci pytanie.
<laughs> Wciągnęła.
Tak jest, zadam Ci pytanko dotyczące, jakie gry cisnąłeś właśnie takie podobne?
Settlersy na przykład.
O, ten online?
Tak, Settlersi, kurczę, super, super gierka była, to jedna tak chyba z takich chyba pierwszych na początku. Nie, jeszcze grałem w jedną grę, ale nie pamiętam jej nazwy, nie? Kurde, na Windowsie chyba 9-8, kurde. Mam płytę do tej pory na chacie.
Tak, a propos właśnie Settlersa, tutaj pozdrowienia przesyłamy dla Kleopatry i Monalizy, ponieważ one są właśnie ze świata Settlersów online.
Aha, o.
<laughs> Teraz jeszcze może tak trochę nie na temat, nie ze Starej Waśni, ale dlaczego zrezygnowałeś z Settlersów?
Nie, jakoś już tak, jakoś nie było czasu, inne życie, inny świat.
A, okej. Jasne, jasne. No i dobra, i kolejne sztandarowe pytanko. Jak to Ci się podobało w ogóle ta Stara Waśń? Bo wiem, że chyba tam grałeś chyba z 2 albo 3 tygodnie tylko.
Tak, nie, znaczy grałem 2-3 tygodnie, bo mi się komputer, znaczy na początku grałem, zalogowałem się na telefonie i ogólnikowo, jeśli mam mówić, gra na telefonie, zajebista.
Mhm.
Superowo wszystko, ale jak odpaliłem kompa, to było 1000 razy lepiej.
Tu zaskoczyłeś.
Ale niestety, kurde, wywaliło mi w laptopie ekran.
A,
I oddałem do naprawy do kolegi, żeby było taniej i na razie laptop leży u niego już chyba z trzeci miesiąc.
mam nadzieję, że nie wywaliło z powodu Starej Waśni.
Nie.
<laughs> Ale zaskoczyłeś, bo oczekiwałem, że jednak tutaj powiesz, że właśnie, że wersja mobilna jest super, ale wersja komputerowa to wymaga dużo, dużo jeszcze dopracowania.
Znaczy, może i tak, nie, ja nie jestem jakimś tam znawcą i tak dalej, ale jeżeli patrzeć z tej strony i z tej strony, no to ogólnikowo całokształt tego jest super, nie?
I przypuszczam, że takie gry tego typu powinno być ich więcej. Dla ludzi, którzy... Nie wydaje mi się, że to tylko trafiało do rekonstrukcji i tak dalej, itd. Nie wszystkich, nie? Są ludzie, którzy nie działają w rekonstrukcji, a zajmują się, lubią historię, kochają historię, nie? Takie gry pomagają właśnie ludziom przejść do tamtego świata i poczuć się w tym świecie.
No właśnie jest taki zamysł, żeby właśnie ta gra trafiała głównie do rekonstruktorów, ale faktycznie ostatnio pozyskujemy dużo graczy poza jakby tego środowiska.
Ja ją polecam każdemu, komu tylko mogę.
Tak, to jeszcze raz pozdrowienia ślemy do Pawła. Mam nadzieję, że Paweł wróci i właśnie powstanie, jakby to się mówi, wielki ród Ulfhednar Hird, Ireland, z Irlandii.
Wróci, wróci.
Mam nadzieję, że też zarazicie ze swojej ekipy. <laughs> Jakieś
O,
tarcza wisi w Panteonie tarcz <laughs> wasza.
jest, jest, jest.
Tak jest, tak jest. No i teraz zadam ci już na koniec naszego tutaj spotkania takie pytanie standardowe, bo zadaję praktycznie wszystkim w wywiadach. Co ostatnio przeczytałeś?
Ostatnio Kuchnię Słowian od nowa zacząłem czytać.
O! Jak?
Od pany Hanny Lis, nie? Zarąbista książka i polecam każdemu.
Super, polecamy. No i tutaj kogo chciałbyś jeszcze pozdrowić na koniec?
Cały Winland to na pewno.
Nie?
Tutaj Torolfa, głównego prowadzącego. Naprawdę z wielkiego serca. No i oczywiście pozdrawiam całą moją ukochaną ekipę Ulfhednar Hird z Irlandii. No i oczywiście no, nasz mały oddział, który dopiero powstaje w Polsce. Ulfhednar Hird Polska.
Tak jest, zapraszam wszystkich do...
No i Panoramiksa, żeby później nie był obrażony, że go nie było.
<laughs> Tak jest, Panoramę oczywiście też pozdrawiam, trzymamy kciuki za ekipę Ulfhednar Hird, zgłaszajcie się do Luka, chociaż też jesteś w drużynie też jako Lukan? Też Lukan, a okej, czyli się zalogowałeś do Starej Waśni jako Lukan i też ten, polecamy kontakt tutaj z Lukanem, wstępujcie, super ludzie, super ekipa i tak dalej.
Lukan, tak, tak.
No i oczywiście standardowo zachęcam do subskrypcji tego kanału, zostawienia komentarzy, lajkowania. Pozdrawiam serdecznie i widzimy się niedługo w Starej Waśni we wrześniu.